Rok temu, mniej więcej o tej porze, zdarzyła się tragedia, katastrofa prezydenckiego samolotu, który z całą delegacją leciał na oficjalne obchody zbrodni katyńskiej. My, mieszkańcy Jaworzna, chcemy tą tragedię upamiętnić, wspomnieć ofiary. W całym kraju dzisiaj mniej więcej o tej porze i przez cały dzień będą odbywały się uroczystości i zostaje odczytany apel środowisk niepodległościowych. Marcinie, proszę.
Boże, rok temu 96 naszych braci, najwybitniejszych przedstawicieli narodu polskiego, odeszło na wieczną służbę swojej ojczyźnie. Nasz ból nie minął. Zadana rana ciągle przynosi cierpienie. Spójrz, Panie, na podzielony naród. Spójrz na tych, którzy szukają ukojenia w Twojej wierze. Nie ma wśród nas naszego prezydenta, nie ma naszych dowódców, nie ma elity narodu. Zabrałeś ich, gdy byli nam najbardziej potrzebni. Zabrałeś tych, którzy prowadzili nas w trudnych czasach. Czemu tak doświadczasz swój kraj? Czemu każesz nam dźwigać ogromny ciężar? Pamiętaj o duszach naszych braci, pamiętaj także o nas, byśmy z tej próby wyszli zwycięsko. Biorąc Ciebie na świadka, przysięgamy nigdy nie zapomnieć tej ofiary. Przysięgamy szukać prawdy o największej tragedii Polski po II wojnie światowej. Wyrzekając się zemsty, przysięgamy wymierzyć sprawiedliwość tym, którzy do tej katastrofy doprowadzili. Nie pozwolimy zmarnować zadanego nam cierpienia. Nie zapomnimy łez ani chwili poruszenia całego narodu. Niech poryw serca milionów zranionych ludzi stanie się zaczynem wolnej Polski. Dziękuję.
Proszę o składanie wiązanek, kwiatów.
Czy ja mogę jeszcze dwa słowa?
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, przyjaciele, jaworznianie. Byłem senatorem tej ziemi 2 lata, od 2005 do 2007 roku. W Smoleńsku 10 kwietnia zginęło wielu moich znajomych, także przyjaciół z różnych partii politycznych.
Zginął wicemarszałek Senatu Krzysztof Putra, człowiek, który był jak ojciec nawet w stosunku do senatorów, którzy byli starsi. Miał 8 dzieci. Zginął Grzegorz Dolniak z Platformy Obywatelskiej. Zginęła Krystyna Bochenek, pani senator z Katowic, z którą także znaliśmy się bardzo dobrze. Zginęła Janka Fetlińska. Zginął Stasiu Zając i wielu przyjaciół, po których pustki nie mogę wypełnić do dnia dzisiejszego. Ale wierzcie mi Państwo, te słowa muszą paść. Ja nie wierzę w to, że to był przypadek. To wpisuje się w metodę działania KGB i tych, którzy po KGB w Rosji pracują. Wierzcie mi Państwo, że zrobimy wszystko jako środowisko Prawa i Sprawiedliwości, żeby sprawiedliwości stało się zadość i żeby prawda ujrzała światło dzienne.
Intencji poległych ofiar smoleńskich. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Ksiądz rekolekcjonista sprawuje mszę świętą w intencji ofiar katastrofy smoleńskiej. Jest to intencja od prezydenta miasta Jaworzna, Stowarzyszenia Jaworzno Moje Miasto oraz od Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego w Jaworznie. Ksiądz Łukasz sprawuje mszę świętą również w intencji ofiar tragicznej katastrofy pod Smoleńskiem. Jest to intencja od jaworznickiej rodziny Radia Maryja oraz Fundacji Rozwoju Patria. Ksiądz Kazimierz sprawuje mszę świętą za zmarłego Leona Obtułowicz z rodzicami. Ja natomiast sprawuję mszę świętą za zmarłą Marię i Józefa Synowic. Bardzo serdecznie witamy w dniu dzisiejszym w naszej wspólnocie parafialnej księdza rekolekcjonistę, księdza kanonika Sławomira Rosnera, kapelana księdza biskupa ordynariusza Grzegorza Kaszaka. I życzymy mu, aby jak najlepiej przez te dni czuł się w naszej wspólnocie parafialnej i aby to słowo, które do nas kieruje, aby ono w przyszłości wydało naszej wspólnocie jak najlepsze owoce.
Stefan Mera, prezes Komitetu Katolickiego. Stanisław Pięta, wiceprzewodniczący Rady Ochrony Pamięci Parafii RCS. Janina Danusiewicz-Mirek, Sybiraczka. Piotr Dubowski, prezes.
Cały komisariat.
Radzieckich ze sierpem młotem, panie stały machały. Mówiliśmy do nich po rosyjsku: Здравствуй, товарищ, скажите мне, пожалуйста, как te деньги od Putina.
Ale Poznań się zachowuje strasznie.
No powiem tak, zrobiliśmy dwa marsze na razie.
Niech się pan odwróci, bo chcą panie zobaczyć. O.
To jest mój dowódca były.
Pan jest lotnikiem?
Tak.
Wojska zapolityczne. A to major Protasiuk. Wspaniały fachowiec, wspaniały pilot. Na pewno nie był samobójcą.
Jasne. Przy zdrowych zmysłach.
Chłopak. Jest taki jeden aktor, tak, co na początku był pod krzyżem właśnie i się utożsamił i miesiąc nie wiedział temat, prawda?
Tak.
Aż go siłą.
A to nie ten, którego się tak naśmiewali, że tymi barierkami niby trzaskał, taki był.
Nie wiem, no ze wszystkich się
Nie ten, jeszcze ktoś?
Tylko mówcie, że jest dużo ludzi, a nie, że 1000, bo nie się mówimy.
Tak. Na wybory którzy nie wiedzą, na kogo głosować, czy są nieświadomi?
Dzwoni na chwileczkę, chcieliby tego chłopca. To dziewczynka. To dziewczynka? Tak, bo wcześniej była. Aha.
No, wystarczy. O, witamy, witamy! Melak.
Jarosław! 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 Jarosław!
Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław!
Ale jaka to była mądra głowa!
To prawda, ale on bardzo szybko chodzi.
Irem taka ładna.
Marek! Marek!
Może ten...
Kumpel ze studium z Lublina. Jaworzno.